Witam was, widzowie, a dzisiaj pokażę wam takie granaty na Mirażu, że znajomi będą w totalnym szoku. Jeśli użyjecie tego waszego mózgu, to z tymi granatami będziecie mogli zrobić takie taktyki, że taki typowy Rusek nie będzie ogarniał, co się dzieje. Kiedy twoi ziomkowie wbijają na A, a ty jesteś na midzie i chcesz im zasmokować CT, żaden problem. Stajesz sobie tutaj, patrzysz na tą kropkę, zjeżdżasz dużo w prawo i w dół i jump throw. Smoke ląduje idealnie tutaj na tym boksie, przez co utrudnia skanowanie tej pozycji. Przy normalnym smoku z CT, który ląduje gdzieś tutaj, zawodnik po prostu sobie tu staje i ma wizję na cały bombsite. Przy tym smoku nie ma takiej opcji. Kiedy poszliście z ziomkiem na B, a cała drużyna poszła na A, nie przejmuj się, zawsze możesz im pomóc granatami. Poproś ziomka, żeby dał ci smoka tutaj. Stajesz tutaj, celujesz od połowę drogi z tego punktu do tego, czyli gdzieś tutaj. Rzucasz. Następnie odjeżdżasz od końca tej anteny w tą stronę, tak gdzieś tyle. Rzucasz i brawo. Tym sposobem rzuciłeś prostą ścianę na A. Możesz posłużyć też tych smoków jako fake, czyli kiedy cała drużyna ciśnie na B, na shifcie, to ty stajesz tutaj, rzucasz te smoki. Jeszcze jakaś tutaj osoba może dorzucić flesze, żeby cały fake był bardziej wiarygodny. I proszę bardzo, Rusek jakiś gada, że wchodzą A, a wy wchodzicie na pusty bombsite lub na jednego gracza. Szybka eliminacja i macie bombsite zajęty. Kiedy jesteś typowym B-playerem i przespałeś moment, kiedy twoje ziomki mówiły ci, że wchodzą A, musicie grać retake, a ty dalej jesteś na B, to nic straconego. Przy retake'u zawsze przydaje się smoke na pałac. Więc wskakujesz sobie na ten kosz, bierzesz smoka, pod tymi dwoma prętami jest taka plamka, celujesz w nią i robisz jump throwa z rozbiegiem, ale ten rozbieg musi być porządny. Coś takiego. I smoke leci idealnie do pałaców. Macie wyłączoną jedną pozycję, a przy retake'u jest to niezbędne. Kolejny smoke też jest po stronie CT. Kiedy jesteś graczem z A i zależy ci na szybkim zasmokowaniu rampy, ale twoje smoki z ręki wyglądają mniej więcej tak, i lądują w tym miejscu, gdzie nie powinny, bo Tero nie dość, że tu ma dziurę, to jeszcze może sobie tutaj przejść i nikt ich nie widzi. Nie taka jest rola tego smoka. No to proste. Stajesz sobie tutaj, zaczynacie rundę, nie lecisz na A, tylko cofasz się do tego rogu tutaj. Jest brama, celujesz od rogu, odjeżdżasz tyle i rzucasz. Ten smoke, kurna. Dobra, zdarza się najlepszym. Już wiem, to stajesz sobie w tym miejscu, o. Celujesz od tego rogu, tu jest ta kreska, od tej kreski odjeżdżasz tyle, jedziesz w dół i zwykły jump throw pozwala ci bardzo szybko zasmokować rampę. Jakiś ziomek może na pierwsze tempo tutaj podejść, podtrzymać tego smoka, jakby był jakiś eco rush albo coś w tym stylu, to tutaj może stanąć antyflesza i trzymać wyjście z tego smoka. A teraz na koniec prosty smoke na schody. Jesteście sobie w pałacu, wychodzicie tutaj, stajecie sobie na końcu tego murka, od tego odjeżdżacie trochę w prawo, rzucacie i macie piękny waterfall. Gówno on daje w sumie, ale jest bardzo ładny. Dzięki za dziś, siema.